Es que, desde luego, a mí ni con una frase me des.
Już, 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 oj, oj. Dzisiejszy program sponsoruje połówka ananasa. Wiecie o naszej aferze ananasowej, hiszpańskiej. Ludzie raczej kupują już połówki, bo na całego nikomu nie stać. Och, stać, stać, abundancja. I do przodu. Skończyliśmy, mili moi, na siedemnastego sierpnia dwa tysiące pierwszego roku pańskiego. Chyba jadą właśnie do takich znajomych przesiedlonych do terenów rural. Po trzech godzinach jazdy wysadzili nas przy plaży w Sabaudii, na co przystałyśmy, to znaczy przy kempingu, od którego szybko... Fajny jakiś wyraz, ale nie widzę, zarychnęłyśmy. No nie wiem, co zrobiliśmy, gdy tylko zniknęli za rogiem. Czmychnęłyśmy, czmychnęłyśmy. Od którego szybko czmychnęłyśmy, gdy tylko zniknęli za rogiem. Wydmy były bardzo szerokie, więc po posiłku mozzarella, ciastka jeszcze od cioci. Schowałyśmy plecaki i poszłyśmy na plażę. Wygodne leniuchowanie, bo zielone leżaki. Prysznic wreszcie. Podchodzę do jakiegoś gościa czytającego książkę i zagaduję go po polsku. Patrzy na mnie jak na wariatkę, a ja dałabym głowę uciąć, że widziałam polski tytuł. W krzakach stroimy się nieco i ruszamy w stronę centrum. Militarny styl plus obcaski. Zatrzymuje się w mig sam chłopak. Disco to tu nie ma, trzeba by jechać dalej ze dwadzieścia kilometrów. Jest zawodowym żołnierzem. Kopara mi opada i do tego niesłychanie miły. Wysadza nas w centrum, atakujemy sklepy z ciuchami, bo akurat są przeceny. Ja fioletowe, mm, żmijowato futrzane spodnie. Pamiętam je, mam je do dziś. Były momenty, że jeszcze je wkładałam w zeszłym roku. Marzenka ortalionowe, zgniła zieleń, diesla. No i spacer ulicami. Mija nas wojak z kolegami, zauważa to Marzenka, bo ja nie. Zawraca, cofa się i pyta, czy, mo- mógł, czy mógłby zaproponować coś do picia. Ja, że owszem, i siadamy razem przy stoliku. W piątkę. Martini, ona piwo. Ich trzech wojacy, ale tamci niżsi rangą i w życiu nie byli za granicą. Włoch natomiast, nasz Dario, był w Ustce na manewrach.
Wtedy, gdy widziałam tylu Włochów w Gdańsku w czerwcu. <laughs> Gadu sradu, czasami jednak braknie tematu, no i możliwości językowe moje są ograniczone. Wciąż. Więc ruszamy w Giro. Ich odwozi do kaserny, bo już ich pora, a my, a my ruszamy w poszukiwaniu disco. Jedziemy do Latiny, objeżdżamy miasto w stylu faszysta i wszystko zamknięte. Ja rozumiem, że jest sierpień i wszystko we Włoszech jest zamknięte, bo wszyscy jadą nad morze, ale do licha, jesteśmy nad morzem i szukamy dyskoteki. Zaraz w Neapolu było to samo. I wynalazłam w związku z tym piosenkę idealną Dove se baila. Jest bardzo śmieszna piosenka na ten temat, że we Włoszech nie ma gdzie tańczyć. Wracamy więc te trzydzieści kilometrów w stronę Sabandi i następne piętnaście do San Felice, Circeo. Wdrapujemy się autem na górę sześćset metrów i widoki są przepiękne, jest jakiś bar pełen ludzi. Chce nas zabrać na ma- mangiare, ale jesteśmy padnięte. Odwozi nas na plażę. Mówię mu, że śpimy na plaży. Problem ze zdjęciem soczewek. Ofiaruje się, że pojedzie z nami, pójdzie z nami z latarką. Nie, dzięki, żegnamy się. Daje nam tylko e-mail. Idziemy spać. A piasek wilgotny. Marzenka, co z tym, co z tym e-mailem do Dario? Marzenka, mogę się założyć, że od dwudziestu lat nikt nie nazwał ciebie Marzenką, e? osiemnastego sierpnia. Sobota. Wyruszamy raczej rano. Po dojściu do głównego skrzyżowania porzucamy plecaki u gospodarza i idziemy poszukać swojskiej mozzarelli di bufalo. W królestwie, w której królestwie się znalazłyśmy. No i bierzemy po kawałku plus czarny chleb. Pierwszy i ostatni raz we Włoszech widzę czarny chleb. I płacimy za to bardzo słono, około dwudziestu złotych za głowę. Jest przepyszna. Ruszamy dalej, podziękowawszy gospodarzowi. Idzie bardzo opornie. Patrzą na, na nas jak na kosmitki. Po kawałku jakiś dupek mundurowy ze szpadą i w ogóle wywozi nas w złą stronę. Spacer po autostradzie. Facet jedzie do Neapolu. <laughs> Śpieszy się jak cholera do pracy w hotelu Holiday Inn. Trzyminutowy skok na kawę. Interesuje się, co my w tym Neapolu będziemy robić. Poszukamy dworca, żeby zostawić plecaki, pooglądamy miasto i przed zmrokiem wyjedziemy. Ostrzega nas, że miasto bardzo niebezpieczne, że pracuje tu bardzo dzie- dużo dziewczyn z Polski.
Sytuacja się zmieniła diametralnie. Neapol, mimo że wygląda przerażająco, jest bezpieczniutki. Dziewczyn z Polski nie widziałam, czasy się zmieniły. Dziewczyny z Polski poszły na studia, natomiast w Neapolu jest czarniawo, indiańsko i chińsko. Zdarzają się też Włosi, no nie oszukujmy się, co druga osoba jest włoska. Jako prostytutki te dziewczyny z Polski. Bieda więc, złodzieje, uwaga na portfele i dokumenty. Absolutnie zdję- zdjąć biżuterię. No to nas nastraszył. Wjeżdżając objaśnił, gdzie miasto, co gdzie, miasto nieco wymarłe, ale nie tak jak inne. Slumsy. Myślał, myślał, aż wymyślił, że możemy zostawić u niego w aucie bagaże na parkingu. Zadzwonimy i zejdzie. I tak też się stało. Obeszłyśmy ubrane jak łachudry, co było w zasięgu nóg. Ubrane jak łachudry, żeby nie kusić losu. Takie niebezpieczne to miasto. Targ, owoce, słoik czekolady. Zjadłyśmy pod kościołem Katarzyny. Sukienka chińska, piękny strój kąpielowy, chińskie sklepy i w końcu nic. Po trzech godzinach wróciłyśmy do niego. Zawiózł nas na dach hotelu i pokazał panoramę Neapolu i Wezuwiusz. Jaki to był hotel? Boże, ja nic nie pamiętam. Marzenka, jak pamiętasz hotel, to daj znać. Potem ukradkiem sprowadził do jednego pokoju i wszystkim, co można wyobrazić, i dał chwilę na wykąpanie się. Sprzątnęłyśmy ślady bytności i pokazał drogę. Zaczęło się ściemniać. Miejsce bardzo slumsowe. No i zatrzymał się fujara policjant w cywilu i krążył, ostrzegał, straszył, aż wysadził w jeszcze gorszym miejscu, zmarnowawszy nam godzinę. Tam o mało nie spodowo, nie spodowoda, nie spod... Tutaj już chyba prze, przesadziłam z tymi imiesłowami, czy jak się to nazywa po polsku, nie wiem, bo nie stosowałam od trzydziestu lat. Napisałam tu nie spodowodawszy, ale nie spodowawszy, nie spodowawszy, ale taki wyraz przecież nie istnieje. Tam o mało nie spodo... To jakbyście to napisali? W wypadku zatrzymałyśmy dwóch podejrzanych typków, ale miejsce bardzo felerne, więc wysiadłyśmy bez zastanowienia. Zostawili nas spokojnie na stacji. Usiadłyśmy na wylocie, śpiewając wesoło, bo czyż może być piękniej? Zatrzymywali się wszyscy, ale nikt z nich nie miał nawet dla nas miejsca, więc albo gadałyśmy do nich po polsku, albo śpiewałyśmy. Aż nas zaczepił sprzątający tamże dziadek i obwieścił, że facet z Alfy Romeo obok jedzie sam aż do Kalabrii.
To ja do niego, czy nas zabierze. On, że jest bardzo zmęczony, jedzie z Toskanii. Pamiętacie Tedeschi? Toskania, Tedeschi, Calabria, Cabroni? No nie. Calabria to są ludzie molto cordiali. I mówi, że musi się dziesięć minut przespać. Wtedy pojedzie. Poszłyśmy na kawę za jego, a on spać. Przyniosłam mu kawę, która powoli ostygła i była niesłodzona. Wkurwił się bardzo i wylał ją z impetem i poszedł po drugą. Ło. O, już śpiewają dziewiątą. Zaraz też ruszyliśmy. Padnięty był bardzo i oczy miał po pół domknięte, więc ja ze strachu nie zmrużyłam ich. Jechaliśmy długo, słuchając Vasco, Siamo soli. Paląc, żując gumy, tankując, sprzeczając się aż po, aż po trzystu kilometrach, stwierdził, że blisko jego cel. Zdążyłam go już polubić. Aha, dzwonił jeszcze do kochanki i pytał, w co jest ubrana. A on zjechał z autostrady na wysokości Lauri i, i teraz to już dalej nie pojedziemy. Pojechaliśmy do piekarni, gdzie pracował jego kolega i banda Polaków i zjedliśmy po gorącym rogaliku. Po czym zostawił nas na bulwarze nadmorskim pełnym ludzi, druga w nocy, w miejscowości Praia a Mare, a może nawet Tortora lub Marina di Maratea. Oczywiście wzbudzamy powszechne zainteresowanie. Szukamy bezowocnie bezludnego miejsca. Widzę nie, nie, nieskończony dom, plan, hyc, hyc, na piętro, przebieramy się, plecaki zostawiamy i idziemy na podryw. Studiujemy mapę, zaczepia nas Goguś z młodym kuzynem w małej nowej lanci. Czy mogę być waszym przewodnikiem? Owszem. Wsiadamy, zapoznajemy rodzinę i jedziemy do miejscowości Tortora, do baru Martini. Gadka się nie kręci w sumie, a oni widzą, że mają ochotę na coś, a disco nie ma, a my padnięte. Wracamy. Kołuję według mojego polecenia butelkę Martini i jedziemy na plażę. To w co pogramy? I wymyślił grę w karty dla idiotów, niższy, wyższy. Czyli wojna. I jak nie trafisz, to musisz wykonać zadanie wymyślone przez innych. Zauważamy prześmieszny akcent. Są z Neapolu i mówią aszpeta. Całkiem mi się ta aszpeta w tym roku przydała. Zaczyna się niewinnie, potem zdejmowanie, zdejmowanie majety, potem, potem cenzura.
Osiemnasty zakończył się cenzuralnie. Niecenzuralnie, więc go wycenzuruję. Jeszcze się taśma kręci, więc jedziemy z dziewiętnastym. Chociaż nie, no jest trzynaście minut. Dziękuję. Do usłyszenia jutro, moi mili.